Na konwencji Bezpartyjnych Samorządowców witamy również panią Lucynę z takim dosyć ciekawym tematem yy, dyplomacji samorządowej. Tak. Jakbyś troszkę przybliżyła, o co tak naprawdę chodzi z tym, w tym temacie.
No, dyplomacja samorządowa to jest znakomite, znakomita metoda promocji Polski, promocji samorządów terytorialnych w Polsce, ale też i za granicą. Z pomocą dyplo-, dyp-, placówek dyplomatycznych, z pomocą jednostek konsularnych, ale też z pomocą samorządów polonijnych, organizacji polonijnych, z pomocą mediów, social media. Także dyplomacja samorządowa, ona może służyć rozwoju regionalnemu, ale też kontaktom międzynarodowym, utrzymaniu kontaktów międzynarodowych w Polsce, na, na zewnątrz.
Ale to znaczy, że wtedy samorządy prowadzą jakąś swoją dyplomację? Jak, jak to w ogóle wygląda? Z czym to się je, że tak powiem, dyplomacja samorządowa? O co chodzi? Definicja.
Znaczy, tak jak już mówiłam, ona może przybliżyć i pomagać nawiązywaniu w lokalnym jednostkom samorządów terytorialnych z partnerskich stosunków z samorządami w, w krajach sąsiednich bądź innych i budowaniu relacji gospodarczych, kulturalnych, naukowych, sportowych nawet. Z pragmatycznego punktu widzenia ta dyplomacja samorządowa ona może się odbywać poprzez misje gospodarcze na przykład, poprzez organizowanie turniejów, konkursów. Także może na przykład mieć naprawdę najróżniejsze, przybierać najróżniejsze formy. No tak bym to określiła.
No i to tak naprawdę dla samorządu chyba jest taka ciekawa forma wyjścia też poza jakby swoje ramy samorządowe, ale też podglądanie tych tak zwanych dobrych praktyk, które mogą gdzieś tam od tych partnerów płynąć w naszą stronę, a nasze w tamtą.
Zgadza się. Dyplomacja samorządowa ona pomaga w ustalaniu nowych kierunków geograficznej współpracy pomiędzy regionami. I dotychczas, jak pokazuje, pokazują badania naukowe i dyskurs polityczny, dyskurs publiczny, te kontakty samorządów terytorialnych, one rozwijają się głównie w Niemczech, rozwijają się w Ukrainie. Oczywiście mamy teraz wojnę, także to pewnie też wpłynęło na, na rodzaj tej współpracy, ale też na Litwie, Białorusi. Sięgamy też do Austrii, Szwajcarii, Szwecji. Także rozwija się ta dyplomacja samorządowa. Ważnym jest, aby ta dyplomacja samorządowa i rozwój w ogóle jej, on wpisywał się jakby w politykę stanu, był spójny z polityką zagraniczną naszego kraju. To jest, uważam, ważny czynnik.
A żeby się lepiej ta, ta dyplomacja samorządowa rozwijała, potrzebne są jakieś zmiany prawne, czy to wystarczy tylko impuls taki rozwojowy płynący ze strony samorządów?
Znaczy nie, to musi wpisywać się w prawny aspekt polityki Ministerstwa Spraw Zagranicznych i na przykład wchodząc, podejmując aktywność, jeżeli chodzi o dyplomację samorządową, trzeba się posługiwać Ustaleniami Rady Unii Europejskiej, tak, podpis-, przestrzegać karty samorządów terytorialnych i ustaleń, które wpisują się w, w tą kartę. Także te działania muszą być przemyślane. Tym niemniej one służą zarówno samorządom, ale służą też w ogóle Polsce. Dlatego z mojej perspektywy dyplomacja samorządowa, ona jest takim czynnikiem, który zarówno stymuluje, jak i dopełnia działalność Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
Jasne, jakbyśmy przeszli też na grunt dzisiejszej konwencji, powiedz, jak odbierasz samo to wydarzenie? Dawało trochę optymizmu? Jak to wyglądało z twojej perspektywy, jeśli chodzi o odbiór uczestnika konwencji?
No, uważam, że bardzo profesjonalna konwencja, kompetentna, profesjonalnie zorganizowana, pełna dobrej energii, takiego dynamizmu, który wprowadza w czyn, w działanie. Także jestem optymistyczna.
Czyli co, piętnastego października wielki sukces, będziemy w równie dobrych nastrojach jak dzisiaj?
Myślę, że tak.
Słuchajcie, jeżeli chcecie głosować na takie osoby, które są fachowcami w bardzo ciekawym zakresie innowacji i kompetencji, zachęcamy do głosowania. Lista numer jeden, nie da się jej pominąć, pierwsza z brzegu od lewej strony. Głosujemy na listę numer jeden, Bezpartyjni Samorządowcy. piętnastego października widzimy się przy urnach. Cześć.
Cześć, dziękujemy.